W wieku pięćdziesięciu dziewięciu lat Kuba Badach, jeden z najbardziej rozpoznawalnych i cenionych polskich artystów muzycznych, wreszcie zdecydował się przerwać milczenie. Przez lata jego życie prywatne pozostawało tajemnicą, a każdy gest, każda wypowiedź była poddawana uważnej analizie przez fanów i media. Teraz jednak w sposób zaskakujący i nieoczekiwany przyznał się do tego, o czym publiczność i tabloidy spekulowały od dawna. Tytułowe odkrycie rzuca nowe światło na jego życie osobiste i wzbudza mieszane emocje wśród obserwatorów. Czy rzeczywiście chodziło o burzliwy związek, o którym mówiono w kuluarach? Kuba Badach, mimo swojego statusu i wieku, pokazuje, że nawet znane osoby mogą skrywać dramatyczne historie, które dopiero teraz ujrzały światło dzienne. Reakcje fanów są natychmiastowe i intensywne. Od zdziwienia przez współczucie, po zaskoczenie, że gwiazda zdecydowała się ujawnić bolesne szczegóły swojego życia. Media śledzą każdy ruch artysty, a tabloidy nie mogą oderwać się od tematu, podkreślając dramatyzm i emocjonalną głębię tego wyznania. W tym momencie Kuba Badach staje w centrum uwagi nie tylko jako muzyk, ale także jako człowiek, który odważył się spojrzeć prawdzie w oczy i podzielić się nią z opinią publiczną. Pytanie, które teraz zadają sobie wszyscy: jakie fakty z jego życia ujrzą jeszcze światło dzienne i co naprawdę kryje się za tą bolesną historią? Od momentu przyznania się do dramatycznej historii swojego życia prywatnego, Kuba Badach znalazł się w centrum medialnego wiru, który nie ustaje nawet przez kilka dni. Fani i obserwatorzy, którzy od lat śledzili jego karierę, byli zaskoczeni tą nagłą, szczerym wyznaniem. Niektórzy przyznawali, że choć domyślali się problemów w jego życiu osobistym, nikt nie spodziewał się tak otwartego przyznania. Reakcje na portalach społecznościowych były błyskawiczne. Komentarze pełne zdziwienia, współczucia i podziwu dla odwagi artysty zalewały Twittera, Facebooka i Instagram, a hasztagi związane z nazwiskiem Badacha stały się trendujące w ciągu zaledwie kilku godzin. Źródła bliskie artyście podkreślają, że przez lata jego małżeństwo było pełne napięć, a sam Kuba starał się chronić rodzinę przed medialnym szumem. Według nich to niełatwe relacje, sprzeczne charakteru i presja publicznego życia spowodowały, że prywatne problemy stawały się niemal nie do zniesienia.
Niewielu wiedziało o szczegółach, nawet najbliżsi współpracownicy byli jedynie świadomi, że artysta zmaga się z trudnościami, ale dopiero teraz światło dzienne ujrzały bolesne fakty. W mediach pojawiły się fotografie i nagrania sprzed kilku lat, które dziś wydają się sygnałami ostrzegawczymi. Zdjęcia z wydarzeń publicznych, na których Kuba Badach wydawał się wyraźnie przygnębiony, a jego partnerka ukrywała emocje, teraz zyskują nowy kontekst. Publiczność, analizując gesty i spojrzenia, zaczęła dopasowywać te elementy do dramatycznej historii ujawnionej przez artystę. Dziennikarze tabloidowi nie tracą czasu, tworząc artykuły, które wnikliwie rekonstruują chronologię wydarzeń, zestawiając ją z wywiadami i relacjami osób z otoczenia Badacha. Szczególnie emocjonalne były wypowiedzi bliskich przyjaciół i współpracowników. Jeden z muzyków, który współpracował z Kubą przez wiele lat, stwierdził, że nigdy nie widział go w tak trudnym stanie emocjonalnym. Inny znajomy zauważył, że artysta zawsze starał się uśmiechać i zachować profesjonalizm, ale prywatnie nosił w sobie ciężar, który teraz został ujawniony całemu światu. Każda taka wypowiedź tylko pogłębia dramatyzm historii i sprawia, że odbiorcy czują się niemal uczestnikami tej osobistej tragedii. Nie można też pominąć reakcji samego środowiska medialnego. Programy śniadaniowe, talk show i internetowe portale plotkarskie poświęciły całe segmenty na analizę wyznania Badacha. Eksperci od życia publicznego komentują, jak rzadko gwiazdy muzyki tak otwarcie dzielą się traumatycznymi doświadczeniami. A dziennikarze tabloidów wskazują, że ta szczerość może całkowicie zmienić sposób, w jaki fani postrzegają artystę. W komentarzach pojawiają się opinie o odwadze, empatii i szczerości, ale także o trudnym bagażu emocjonalnym, który teraz spoczywa w oczach publiczności. Warto zwrócić uwagę na sposób, w jaki Kuba Badach opowiadał o swoim małżeństwie. Jego wyznania były pełne emocji, ale też zachowane w tonie refleksyjnym, co wzmacnia wrażenie autentyczności. Publiczność obserwowała, jak artysta przyznaje się do bólu, nie szukając usprawiedliwień ani nie obwiniając drugiej strony. To buduje obraz osoby wrażliwej i dojrzałej, a jednocześnie wprowadza element napięcia, bo pytanie, co tak naprawdę wydarzyło się w tej relacji, wciąż pozostaje otwarte. Tabloidy, jak zwykle, szybko znalazły kolejne tropy i sygnały, które teraz nabierają znaczenia. Przypadkowe zdjęcia z wakacji, wcześniejsze wywiady z subtelnymi wskazówkami, a nawet zmiany w harmonogramie koncertów, wszystko to zestawiane jest z wyznaniem Badacha, tworząc pełniejszy obraz dramatycznej sytuacji. Publiczność śledzi te informacje z zapartym tchem, dyskutując o każdym szczególe i snując własne interpretacje. Nie brakuje też spekulacji na temat przyszłości artysty.
Czy po tak dramatycznym doświadczeniu uda mu się odnaleźć spokój i szczęście? Czy historia ta wpłynie na jego karierę, plany muzyczne lub relacje z bliskimi? Te pytania pozostają w tle, potęgując zainteresowanie i sprawiając, że każdy kolejny materiał na ten temat jest wyczekiwany z niecierpliwością. W miarę jak dni mijają, reakcje mediów i fanów nie słabną. Każdy nowy post na Instagramie, każdy komentarz na Twitterze staje się potencjalnym punktem odniesienia do rekonstrukcji historii. Intensywność emocji sprawia, że opowieść o życiu prywatnym Badacha staje się tematem ogólnonarodowej dyskusji, a sam artysta pozostaje centralną postacią, której losy śledzi cała Polska. Nieprzerwanie od momentu ujawnienia bolesnej prawdy życie publiczne Kuby Badacha stało się polem intensywnych spekulacji i nieustających komentarzy. Każdy jego gest, każda wypowiedź medialna, każdy post w mediach społecznościowych jest teraz analizowany z detaliczną uwagą. Fani próbują odczytać emocje z jego mimiki, interpretują ton głosu podczas wywiadów, a komentarze na portalach społecznościowych wypełniają się mieszaniną współczucia, zdziwienia i podziwu. Kuba Badach, człowiek, który przez dekady uosabiał profesjonalizm i spokój scenicznym, nagle stał się symbolem otwartości i odwagi w obliczu dramatycznych wydarzeń osobistych. W przeszłości niewielu miało wgląd w prawdziwą naturę jego małżeństwa. Teraz, po latach milczenia, nagle ujawnione szczegóły pozwalają widzom zrozumieć, dlaczego artysta czasami wydawał się przygnębiony, a jego obecność na scenie była przesycona subtelnym napięciem. Dziennikarze tabloidowi szybko zaczęli zestawiać nowe informacje z wcześniejszymi wydarzeniami, zdjęciami z koncertów, nieformalnymi spotkaniami, krótkimi komentarzami w wywiadach, które wcześniej nie wzbudzały większego zainteresowania. Wszystko to tworzy obraz życia prywatnego pełnego emocjonalnego chaosu, który przez lata pozostawał skryty za fasadą sukcesu i uśmiechu scenicznego. Reakcje środowiska muzycznego były równie mocne. Wielu współpracowników, którzy spędzili z Kubą lata prób i nagrań, podkreślało, że nigdy wcześniej nie widzieli go w tak trudnym stanie emocjonalnym. Jego otwartość na temat przeszłych trudności była dla nich szokiem, ale również powodem do podziwu. Nie brakowało wzruszających wspomnień o tym, jak mimo problemów rodzinnych artysta potrafił zachować pełne zaangażowanie w twórczość i kontakt z fanami. Media społecznościowe natychmiast stały się areną analizy wszystkich detali. Zdjęcia sprzed kilku lat, które wcześniej wydawały się przypadkowe, teraz nabierają dramatycznego znaczenia. Fani wskazują na drobne gesty, spojrzenia, momenty wycofania w tłumie ludzi. Wszystko interpretuje się jako symptomy stresu i napięcia w życiu prywatnym.
Dyskusje te prowadzą do kolejnych spekulacji i wzmocnienia zainteresowania opinii publicznej. Kuba Badach w wywiadach starannie balansuje między emocjonalną szczerością a zachowaniem prywatności. Jego sposób opowiadania historii własnego życia ujawnia ogromną wrażliwość, ale także świadomą decyzję o ujawnieniu części bolesnych doświadczeń. Publiczność obserwuje każdy jego ruch z zapartym tchem, odczuwając niemal fizycznie ciężar jego przeżyć. Wywiady, krótkie komentarze, nawet minimalistyczne wpisy na Instagramie stają się źródłem informacji, które komentatorzy medialni analizują godzinami. Nie brakuje również retrospekcji. Tabloidy zestawiają nowe wyznania z wcześniejszymi publicznymi wystąpieniami, tworząc pełniejszy kontekst dramatycznej historii. Nawet drobne gesty, które wcześniej mogły zostać niezauważone, teraz stają się kluczowym elementem narracji o prywatnym cierpieniu artysty. Publiczność przyzwyczajona do wizerunku silnego, pogodnego muzyka teraz poznaje człowieka, który przeszedł przez lata emocjonalnego napięcia i bólu. W całym tym medialnym wirze intensywność emocji nie słabnie. Każdy nowy komentarz, każde zdjęcie, każdy post wywołuje kolejne reakcje. Publiczność analizuje wszystko, co może rzucić światło na życie prywatne Kuby, a artykuły i relacje wciąż powstają, aby zaspokoić ciekawość fanów i czytelników. Intensywność obserwacji sprawia, że dramatyczna historia jego małżeństwa staje się tematem powszechnej dyskusji, a sam Kuba Badach centralną postacią medialnej narracji, której losy śledzi cała Polska. Emocjonalne napięcie narasta z każdą godziną, a reakcje ludzi wokół, zarówno najbliższych przyjaciół, jak i szerokiej publiczności, pokazują, jak głęboko to wyznanie poruszyło wszystkich. Każde słowo, które wypowiada, każdy gest, który wykonuje, teraz ma dodatkowy wymiar, staje się dowodem na to, że nawet w świecie show biznesu, pełnym blasku i scenicznych uśmiechów, kryją się dramaty, które długo pozostawały niewidoczne. Publiczność wpatrzona w historię Kuby Badacha nie tylko śledzi jego losy, ale niemal uczestniczy w jego przeżyciach. Każdy wywiad, każda relacja, każdy komentarz mediów społecznościowych buduje napięcie, które trudno oderwać od ekranów. Opowieść o jego życiu prywatnym, w której ból, tajemnica i odwaga splatają się w jedną dramatyczną całość, staje się doświadczeniem niemal namacalnym dla odbiorców. W miarę jak historia Kuby Badacha rozwija się na oczach opinii publicznej, każdy jego krok staje się niemal wydarzeniem narodowym.
Koncerty, w których jeszcze niedawno mogliśmy podziwiać pełnego energii artystę, teraz przyciągają spojrzenia nie tylko ze względu na muzykę, ale też na to, co kryje się za jego wyrazem twarzy i subtelnymi gestami. Każdy uśmiech, każda chwila zadumy na scenie, każda interakcja z fanami nabiera nowego, dramatycznego znaczenia. Dziennikarze i komentatorzy, którzy śledzili jego karierę od lat, teraz analizują minione wywiady i wystąpienia, szukając wskazówek, które mogłyby potwierdzić wcześniejsze przypuszczenia. Nagle fragmenty jego rozmów sprzed lat, krótkie komentarze o trudnych momentach w życiu prywatnym, czy nawet milczenie w określonych sytuacjach zaczynają tworzyć spójny obraz człowieka, który przez lata zmagał się z emocjonalnym ciężarem ukrytym przed światem. Reakcje fanów w mediach społecznościowych są natychmiastowe i intensywne. Komentarze pełne współczucia, zdziwienia, a także podziwu dla odwagi artysty zalewają portale internetowe. Obserwując zdjęcia z koncertów, publiczność zaczyna dostrzegać drobne znaki. Subtelne zmęczenie, uśmiechy przerywane refleksją, gesty, które wcześniej wydawały się neutralne, a teraz nabierają głębokiego znaczenia. Współpracownicy Kuby dzielą się osobistymi wspomnieniami. Wspominają próby, w których mimo prywatnych trudności potrafił w pełni poświęcić się muzyce. Jego profesjonalizm i zaangażowanie w pracy kontrastują z prywatnym bólem, który teraz wychodzi na światło dzienne. Ta dualność życia, scenicznej perfekcji i osobistego dramatyzmu przyciąga uwagę mediów i wzbudza emocje wśród odbiorców. Każdy jego ruch w przestrzeni publicznej staje się analizowany pod kątem wskazówek dotyczących dawno skrywanych tajemnic. Tabloidy zestawiają dawne wydarzenia, fotografie z koncertów i prywatnych wyjść, starając się odnaleźć znaki, które mogłyby wyjaśnić jego milczenie przez lata. Widzowie, którzy przez lata znali Kuby tylko z uśmiechem i muzyki, teraz obserwują człowieka złożonego, pełnego wewnętrznych sprzeczności, a jednocześnie odważnego w ujawnianiu prawdy. Intensywność emocji nie maleje. Każdy nowy post w mediach społecznościowych, każde zdjęcie z koncertu czy wywiadu staje się punktem odniesienia do refleksji nad jego życiem osobistym. Publiczność z napięciem śledzi, co jeszcze może ujawnić artysta, jak przeszłe doświadczenia kształtowały jego twórczość i życie codzienne. Przyjaciele i bliscy Kuby starają się znaleźć równowagę między prywatnością a medialnym zainteresowaniem. Jednak w miarę jak kolejne szczegóły wychodzą na jaw, publiczne obserwacje stają się nieuniknione. Każdy gest, każde słowo w wywiadach czy podczas koncertów jest teraz interpretowane w kontekście jego osobistego życia. Opowieść o Kubie Badachu staje się przykładem tego, jak skomplikowane może być życie człowieka publicznego.
Łączy w sobie dramat osobisty, zawodową perfekcję i relacje z fanami, tworząc niezwykle emocjonalny i wciągający obraz. Każdy element jego codzienności, który wcześniej wydawał się zwyczajny, teraz zyskuje nową, głębszą wymowę. Atmosfera napięcia i emocji staje się niemal namacalna. Publiczność nie tylko śledzi wydarzenia, ale w pewnym sensie współuczestniczy w przeżyciach artysty. Każde słowo, każdy gest i każda decyzja nabierają znaczenia w kontekście ujawnionych faktów. Historia życia Kuby Badacha, pełna bólu, wyzwań i odwagi, wciąga widza w narrację, której trudno się oprzeć, sprawiając, że obserwowanie kolejnych kroków artysty staje się emocjonalnym doświadczeniem niemal bezpośrednim. Podczas gdy życie Kuby Badacha od lat intryguje opinię publiczną, ostatnie wyznania odsłaniają tylko wierzchołek góry lodowej. Choć artysta ujawnił szczegóły dotyczące swojego trudnego małżeństwa, pozostaje wiele pytań, które wciąż czekają na odpowiedź. Czy doświadczenia z przeszłości wpłynęły na jego nowe projekty muzyczne? Czy w najbliższym czasie zdecyduje się opowiedzieć o kolejnych, dotychczas skrywanych aspektach swojego życia prywatnego? Wydaje się, że publiczność dopiero zaczyna odkrywać pełny obraz jego historii, a każdy nowy szczegół może wstrząsnąć opinią publiczną na nowo. Nieoczekiwane nagrania z prób koncertowych, które niedawno wyciekły do sieci, pokazują artystę w momentach pełnych emocji i refleksji. Fani zaczęli dzielić się swoimi spostrzeżeniami, próbując odczytać z mimiki i gestów Kuby wskazówki dotyczące jego życia osobistego. Analiza tych materiałów stała się tematem gorących dyskusji w mediach społecznościowych, gdzie reakcje mieszają podziw, współczucie i ciekawość. Równocześnie bliscy współpracownicy artysty zdradzają, że Kuba przygotowuje kilka projektów muzycznych, które mają być wyjątkowo osobiste i w których historia jego życia prywatnego znajdzie subtelne, lecz wyraźne odzwierciedlenie. To właśnie te plany budzą zainteresowanie dziennikarzy i fanów, którzy pragną zobaczyć, jak doświadczenia osobiste wpłynęły na jego twórczość. Publiczność wciąż z zapartym tchem śledzi każde jego wystąpienie. Każdy gest, każde słowo w wywiadach nabiera w tym kontekście nowego znaczenia. Czy artysta zdecyduje się ujawnić kolejne szczegóły swojego życia? Czy te wyznania będą kontynuowane w kolejnych rozmowach medialnych, czy może pozostaną tylko subtelnymi wskazówkami dla cierpliwych obserwatorów? Zauważalna jest także rosnąca fala komentarzy fanów, którzy dzielą się swoimi refleksjami, wspomnieniami związanymi z muzyką Kuby i jego obecnością na scenie. Wiele z tych wpisów pokazuje, że nawet po latach twórczość i osobiste historie artysty wciąż inspirują i poruszają.
Widzowie czują się częścią procesu odkrywania prawdy, a napięcie i oczekiwanie staje się niemal namacalne. Na horyzoncie pojawiają się także zapowiedzi nowych projektów, które mają być jeszcze bliżej życia artysty, co sugeruje, że opowieść o Kubie Badachu dopiero się rozwija. Fani i media już spekulują, jakie sekrety mogą zostać ujawnione, a każdy krok artysty obserwowany jest z niezwykłą uwagą. Aby nie przegapić kolejnych niespodzianek i wyznań, warto śledzić oficjalne kanały Kuby Badacha i naszego serwisu, gdzie na bieżąco pojawiać się będą najświeższe informacje, komentarze ekspertów i reakcje fanów. Każda nowa publikacja może odsłonić kolejną warstwę jego historii, a każdy komentarz czy nagranie może stać się punktem zwrotnym w medialnej narracji. Zachęcamy widzów do subskrypcji kanału, włączenia powiadomień i śledzenia naszych materiałów, aby być na bieżąco z najgorętszymi doniesieniami ze świata życia prywatnego i twórczości Kuby Badacha. W kolejnym odcinku przygotowaliśmy kolejne wyjątkowe informacje.